Gdzie jesteś, mój kompanie? Nie, nie wiemy, gdzie jesteśmy. Aaaa! Co ty tu zrobiłeś, ty? A! No chodź tu.
Idę. Gdzie idziemy?
Nie miałem pojęcia w ogóle, gdzie jesteśmy.
Chodź tu.
Dobry kierunek. Woda! Chodź się obkąpiemy, bo śmierdzimy trochę. Och, dobrze. Dobra, ja już jestem wykąpany. Chodźmy.
Wiesz.
Ach, jak przyjemnie, człowieku. Chodź, chodźmy, chodźmy. Tam jest jakaś chata. O, chyba jakaś opuszczona. Wszędzie są pajęczyny. Chodź.
Dawaj, mam miecz.
Musi się... Kopalnia? A, wlazłem w to.
Ale sobie to.
Zniszcz te pajęczyny, bo ja nie mam miecza. Co tu jest? Pochodnia? O Jezus Maria. Człowieku, popatrz się tutaj. Zniszcz to wszystko.
Gdzie mamy chatę?
Chociaż jest to jakieś udomowienie. Patrz, nawet są łóżka. Ciekawe, jak to tu mieszkał. Tu nawet lawa jest. Do czego to służy? O! Fajny pomysł coś miał. <laughs> Jeszcze tu jest jedna. Ała.
Nie ma. Więcej.
Nie ma już nic?
Nie?
Będziemy musieli chyba tutaj tymczasowo zamieszkać.
No może.
No chyba nawet nie może.
Nie wiem. Myślę o tym. A!
Ej, a chodź jeszcze na chwilę, bo tu chyba...
Jakieś foruty tu są.
Co jest?
Foruty.
Gdzie ty je masz?
Tam. Daleko idź. Słyszysz?
O Jezu, uciekajmy stąd. Chodź, bo jeszcze znalazłem pajęczyny, tam są jeszcze pajęczyny.
Ła, pierdolę.
Ej. Jakiś basen chyba, czy coś.
A!
Co ty masz?
Nic. Nic tam nie było.
Co ty tam?
Jakieś UFO tam, dobra.
<laughs> Chodź, niszcz tą pajęczynę. A, no w tym baseniku jakimś tutaj jest.
Gdzie? Jeździmy to.
No niszcz. Ależ masz dobry miecz.
No, drewniany. Super.
Masz to nić.
Ja mam 32 pajęczyny.
Ej, to daj mi je na chwilę, bo ja mam dwie wełny, to daj mi je.
Nie. Ja sobie zrobię łuk.
Ale ja wiem, co możemy z nimi zrobić.
Ja sobie super łuk.
No dobrze, to rób.
Wiem. Jestem fajny.
No dobra. Ojej, ojej. Będziemy musieli chyba niedługo stąd wypłynąć.
Gdzie? To Rumunii?
No, na przykład. Sprawdzę jak tam.
Pamiętasz, jak się łuk robiło?
Tak.
Ile drewna?
Drewna nic. Patyki.
Ile?
Chyba 3. No, 3 i 3 nicie.
Mam dwa. Masz jedną? Patyk.
Patyk. 4 posiadam.
Dobra, mam. Tutaj jeden.
Chodź tu do mnie. Masz.
Nie.
Już poleciał.
Dzięki.
Skończyła mi się prawie łopata.
Coś tam.
Nie, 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 nie potrzebuję.
Mam żelazną.
A, ale na razie nie potrzebuję. Ała, ała. Ojej, ojej, nie mam już co jeść. Może w tej skrzynce coś znajdziemy. Patrz, ej, tu jest jedzenie.
Mam super łuk.
Ej, tu jest jedzenie w tej skrzynce.